Gontarek Andrzej wita. 6 luty 2022, godzina 14:40. Żyjmy dalej w tym Matrixie, w którym żyję ja. Tu sobie pooglądajcie świat, o taki, może jakiś telewizyjny. Ja tu będę robił swoje, a wy tu sobie coś pooglądajcie. Posłuchajcie moich pierdół. A ja sobie będę robił budyń. Wy sobie telewizję pooglądajcie. Żyjcie w swoim Matrixie. Wiecie w jakim Matrixie? No właśnie, w jakim Matrixie? W Matrixie YouTube'owym albo Facebookowym. Facebookowym może. Widzicie, tak to właśnie życie sobie leci, a my nawet nie mamy czasu się zatrzymać na chwilę, żeby o tym porozmawiać. Żyjemy w takim ciągłym biegu. Ciągłym. Ciągłym biegu. O! Rakutowo 79 już jest na YouTubie, widzicie? Będzie coraz wcześniej. Dziwna sytuacja, nie? Tak, właśnie dlatego mówiłem, że Rakutowo będzie niedługo najczęściej wyszukiwaną frazą. Tu macie YouTube. Top Gun, Nowy Sojusz Polski, Wielkiej Brytanii, Ukrainy i później jest Andrzej Gontarek 79. Ciekawa sprawa, nie? Świat go ogląda, świat ogląda życie na wsi Rakutowo? No tak. Życie Rakutowa. Przemek, Przemek, jesteś sławny, dzierżawca, jesteś sławny, macie hada, tak, hada macie przez miedzę i ten, ja to jestem had, wy nie macie hada, macie tu origami, może macie filmy, IP ludzie poszukają, mają czas, znajdą. Znajdą, zresztą to jest właśnie had, na tym polega ten czat. Gontarek Andrzej pozdrawia ze stwórcą. Na razie to już będzie, bo mi się pomyliły te Rakutowa, wiecie? Pomyliły mi się te Rakutowa już. Tam jest Rakutowo 79, ja wpisałem 80, okazało się, że to już jest, to będzie 82. Gontarek Andrzej pozdrawia ze stwórcą. Na razie. Także Matrix dopiero hadowy origami się rozpoczyna. Na razie.